Petrolhead Number One, petrol przecież to benzyna, a na ładowarce? Tak jest! I to darmowej! W dzisiejszym odcinku ponownie Porsche Taycan Turbo. Tylko w dzisiejszym odcinku pojeździmy sobie tym samochodem po Szczecinie tak spokojnie i ekonomicznie. Zobaczymy, jakie tutaj zużycie energii elektrycznej jest w stanie taki Porsche Taycan osiągnąć najniższe w cyklu miejskim. Samochód ten udostępniony mi został przez szczecińską wypożyczalnię Hot Car. To jest pierwszy samochód elektryczny w ofercie tej wypożyczalni. No i co, w Szczecinie mamy trochę darmowych ładowarek. Tutaj akurat też ładuje się na niemieckich numerach Volkswagen ID3. Już z właścicielem sobie też troszeczkę porozmawiałem. A tak powiem Wam, w sumie baterię miałem tutaj podładowaną na 59%, ale na ładowarkę wybrałem się, można tak powiedzieć, w celach edukacyjnych. Ile już mam podładowanego Taycana? Zaraz zobaczymy. Bateria. No już prawie 70%, było 59%. No wcześniej auto podłączyłem sobie kablem, którym mogłem się tutaj szybciej naładować, tym środkowym. Ale jako że tutaj pan ID3 podjechał, no i po prostu auto użytkuje na co dzień, to mu ten kabel udostępniłem, a ja sobie podłączyłem po prostu no swój z wolniejszym ładowaniem, kulturka, no ale po prostu podjechałem na ładowarkę, by zobaczyć, jak to jest. Ładowareczka darmowa, także nic tutaj nie będziemy musieli płacić za benzynę, czy tam za ropę przecież. No zobaczmy, jak mi tutaj się ładuje ten samochód. To jest moje. No i sobie podładowałem 7 kW. Zobaczmy, jak tutaj ID3, ile się już podładowało. Proszę bardzo, no pan tutaj w 40 minut już sobie podładował 34 kWh. Nie jest to może jakaś super szybka ładowarka, ale taka całkiem spoko. Ale kurczę, za darmo. Petrolhead Number One i relacja z ładowania samochodu. No tego jeszcze nie było. ID3. Tutaj mój kabel podłączony. Elegancko. No jeszcze tak przypomnę, Porsche Taycan Turbo, także jest to taka pośrednia wersja, ale jest to bardzo szybki samochód, no bo pierwszą setkę osiąga w 3,2 sekundy. Prędkość maksymalna 260 km na godzinę, elektryk. Pojemność netto baterii, czyli energia, którą możemy sobie wykorzystać, to 83,7 kWh, także dość dużo. No i co tutaj jeszcze? 650 koni mechanicznych, 850 Nm. No i to chyba tyle tytułem wstępu. Zaraz odłączam kabel i lecę na mój parking operacyjny przy ulicy Cukrowej. No bujniemy się przez centrum Szczecina w okolice Stoczni. Sprawdzimy, ile tutaj wyjdzie nam kilowatogodzin na 100 km, gdy będziemy jechać tak spokojniutko.
Ok, stop. No dobra, załóżmy, że już się podładowałem. Wciskam przycisk. Ok. Kabel można wyjąć. Zamykamy. Ładuję kabel do środka. No i mogę lecieć. No to jesteśmy w miejscu, z którego rozpoczniemy sobie pomiar. Możemy odpalać samochód. W ogóle jak tutaj się do niego wchodzi, to wystarczy przycisnąć hamulec, on się już cały nam aktywuje. To ci Taycan, no. No i cóż, będziemy jechać w trybie range, czyli po prostu sprawdzimy, jakie są możliwości tego samochodu. Tutaj jest przycisk, którym włączamy rekuperację. Może być rekuperacja automatyczna, może być włączona bądź też wyłączona. Auto jest załadowane na 68%, zasięg pokazuje 250 km. No i producent tutaj deklaruje, że podobno taki Taycan powinien w mieście zużywać 19,2 kWh na 100 km, średnio 20 gdzieś. No ale dzisiaj jest troszeczkę chłodniej, nie wiem, w jakich warunkach jest testowany według WLTP wóz. Jest dzisiaj 6 stopni na plusie, godzina 14:13, dzień roboczy normalnie. No i czy to wszystko? No temperaturę ustawimy sobie tutaj przecież na 19,5 stopnia, dajmy na to, po dwóch stronach, żeby było sprawiedliwie. No i chyba myślę, że możemy ruszać. To będzie bardzo ciekawe, bo jedziemy Porsche za 850 tysięcy złotych i sprawdzamy, ile najmniej ono zużyje nam darmowej energii. No przecież doładowałem się za darmo. Dobra, kasujemy zużycie paliwa. Wyzeruj. OK. D. No i ruszamy. Będę jechał spokojnie, przewidywalnie, ekonomicznie. Porsche Taycan, no to ci maszyna niesamowita. O, tutaj jakieś wybieranie głosowe mi się włączyło. Jazda Porsche Taycanem Turbo to sama przyjemność, nawet gdy sobie już uświadamiamy, że po prostu poruszamy się pojazdem prawie 700 konnym. I powiem wam tak, tym samochodem można ogólnie spokojnie jeździć, jest to wykonalne, ale gdy tak sobie raz depniemy chociaż do dechy, no to potem jest to po prostu bardzo kuszące, by sobie tym autem też troszeczkę szybciej pojechać. No jak na razie średnie zużycie energii elektrycznej to 17,6 kWh na 100 km, ale dopiero pomiar został rozpoczęty, także szybko to się dosyć zmienia.
Pomiar był sprawiedliwy. Znaczy pomiar tutaj wskazanie komputera pokładowego już było sprawiedliwe na początku, no bo zaczęło się tutaj od gdzieś 80 kWh na 100 km. No zobaczymy, jaki nam tutaj wynik uda się uzyskać. Ja bardzo lubię eco-driving, więc ogólnie mi to nie sprawia problemów, że jadę szybkim samochodem spokojnie. Muszę przyznać, że jazda takim Taycanem Turbo jest dość podobna, tak jak moją S7. Po prostu siedzi się tutaj dość wygodnie. Auto jest bardzo ładnie wyciszone. No mamy tutaj też szyby akustyczne. No czujemy, że jest troszeczkę większe. Zresztą ogólnie wymiarami jest ten samochód bardzo podobny jak S7. Proszę bardzo, jak na razie średnie 19,2 litra. 19,2 kWh na 100 km. Także elegancko. Właśnie tyle deklaruje producent. No zobaczymy, co będzie później. No tutaj ten samochód nie boi się niższych prędkości, jakiegoś bardzo dużego ruchu, jako że to jest po prostu elektryk. A nawet gdy się troszeczkę bardziej rozpędzimy takim Taycanem, no to jak to w elektryku. Tutaj nic się prawie nie marnuje, bo gdy hamujemy, no możemy zahamować delikatniej, no to odzyskamy mniej energii, a gdy zahamujemy ostrzej, no to po prostu energii odzyskamy więcej. Jest to bardzo, bardzo mądre. Jeśli chodzi ogólnie o zawieszenie, no to nawet po mieście śmiga się autem bardzo przyjemnie, ponieważ jest tutaj zawieszenie pneumatyczne. W ogóle jaki bardzo dziwny samochód. Nie wiem, co to jest, możecie napisać w komentarzu na ukraińskich numerach. Pneumatyka, auto jest trochę niższe, w ogóle w trybie range to ono jest obniżone, tutaj jest taka ikonka. Ono zależnie od prędkości raz jest wyżej, raz jest niżej. Gdy mamy jakiś próg zwalniający, no to przyciskamy ten przycisk, to auto nam się jeszcze bardziej podniesie. No tak to wygląda, ale ogólnie jazda tym autem jest taka relaksująca, bezstresowa raczej. No chyba że uświadomimy sobie, ile ten samochód po prostu kosztuje, żeby troszeczkę jednak uważać, czy to na koło, czy to na jakieś dziury i tak dalej.
To zbliżamy się nieubłaganie do ścisłego centrum miasta. Ogólnie ten Taycan, jak widziałem w komputerze pokładowym w innym trybie, z takiego dłuższego dystansu, ma średnie zużycie energii elektrycznej gdzieś 28,6 kWh na 100 km, ale kurczę, jest tutaj korzystane po prostu, jest tutaj korzystane z osiągów tego samochodu, z mocy, jaką on oferuje. To ja chyba tutaj jedyny cisnę eco driving tym samochodem. A tak jeżdżone normalnie i czasami depnięcie, no to takie zużytko wychodzi. No pamiętajmy, że teraz jest pora roku jaka jest, jest chłodno raczej. No, ale też bardzo interesująca sprawa, że tutaj jak hamujemy sobie tą rekuperacją praktycznie non-stop, no przy mojej jeździe no to non-stop, no to kurczę nie wiem co ile tutaj wymienia się jakieś klocki hamulcowe, a tym bardziej tarcze. No gdybym tak non-stop jeździł tym Taycanem, chociaż mało kto pewnie tak jeździ Porsche Taycanem Turbo, prawie 700-konnym, ale tutaj mi się coś... A, bo to hej Porsche, czy tam coś takiego. Ten system jak w Mercedesie trochę tutaj jest. <clears throat> Miniemy. Co się nam on tutaj załącza. Gdybym jeździł non-stop tak tym samochodem, no to szczerze, nie wiem, czy kiedykolwiek bym chyba tutaj tarczę wymieniał. No przy średniej prędkości 30 km na godzinę, jak na razie 21,5 kWh. No myślę, że gdybyśmy jechali spalinowym sedanem, który ma tam 680 koni, no bo 680 koni w ogóle ma ten samochód, gdy startujemy z procedury startowej. Jest to taki overboost, tak jak wcześniej mówiłem w materiale moim z tym samochodem. A tak normalnie mamy dostępne 625 koni, ale to nawet gdybyśmy wzięli jakiegoś innego sedana 625-konnego z benzynowym silnikiem pod maską, no nie wiem, średnio by on nam palił taki nowoczesny, no od 14 do 16 litrów w cyklu miejskim przy ekojeździe. No tak, tutaj koszt za paliwo, za energię. No jeżdżąc po Szczecinie wypożyczacie sobie z Hot Cars ten samochód, z Hot Car, wypożyczalnia. No sobie ładujecie na ładowareczkę, no koszt paliwa wam odchodzi.
No to jedziemy już po Niebuszewie. Zużycie energii elektrycznej 22,1 kWh na 100 km. Proszę bardzo, 22,0, było 22,2 nawet. Ale jedno hamowanie i tak wrażliwe jest tutaj zużycie paliwa. Jak jedziemy z góry, no to bardzo odzyskujemy. Gdy depniemy, no to mocno tutaj nam się ono powiększa. No proszę bardzo, jaka różnica, 22,4 już. A teraz chwileczkę sobie tutaj spokojnie dojadę do rondka. Tutaj zaraz może i przyhamuję, to zaraz nam, o proszę, spadnie. Także to zużycie energii elektrycznej bardzo wrażliwa sprawa w elektryku. W ogóle elektryki i elektromobilność to bardzo wrażliwa sprawa. Ale ja ogólnie, jakby taki Taycan Turbo kosztował, nawet taki najbiedniejszy Taycan kosztowałby tyle, co moje używane S7, to jeszcze dziś bym się zamienił. No i tutaj już wyjechaliśmy z Niebuszewa w sumie praktycznie, wjechaliśmy pod górę. No i zużycie energii elektrycznej, no skoczyło nam tutaj na 26,5 przez moment. Jeszcze osiągniemy tutaj troszeczkę wyższy wynik. I to będzie najwyższy wynik na naszej trasie pomiarowej. Gdy pojedziemy dalej, no to już powinno być tylko i wyłącznie lepiej. Zresztą ruch zaraz się troszeczkę uspokoi. No Niebuszewo było strasznie zabite dzisiaj, no mamy średnią prędkość 21 km na godzinę. Jedynie, no 22 teraz. No zobaczymy, co tutaj na końcu będzie. No teraz wdrapaliśmy się pod górę, później będzie z góry. A jak widzieliście, no ten samochód jest wrażliwy na takie rzeczy. Także tutaj sobie trochę energii jeszcze odzyskamy i poprawimy zużycie. Kurczę, zużycie paliwka. Ciągle zużycie paliwa chce mi się mówić, no ale nie. No dobra, to przejeżdżamy przez most Brdowski. Walka jak zawsze trwa tutaj do ostatniego metra.
No i myślę, że zużycie energii elektrycznej jak na taki samochód 680 koni, no wyjdzie nam całkiem niezłe. No to zatrzymujemy się i zobaczmy, jakie nam tutaj wyszło zużycie energii. No to proszę bardzo, średnie zużycie energii elektrycznej wyszło nam 22,3 kWh na 100 km przy średniej prędkości dość niskiej, 23 km na godzinę. No 680-konny sedan, który ma napęd na wszystkie koła i waży 2300 kg mniej więcej i troszeczkę ponad 22 kWh na 100 km w cyklu miejskim przy średniej prędkości 23 km na godzinę. No i co tutaj istotne, przy 6 stopniach Celsjusza na plusie. Czy to jest dobry wynik? No myślę, że jak na takie auto elektryczne całkiem niezły. Ale tutaj poproszę właścicieli innych elektryków, najlepiej mocnych, by sami ocenili, czy to jest dobre zużycie energii elektrycznej, czy też słabe. No nie wiem, jeśli masz jakąś Teslę mocniejszą, no to myślę, że możesz tutaj sobie porównać. Mam nadzieję, że ta próba ekodrivingowa Wam się niesamowicie podobała. No była bardzo ciekawa, no bardzo fajny i ciekawy samochód. Oczywiście ten wynik Taycana Turbo będzie umieszczony w tabeli z moim rankingiem ekodrivingowym dla samochodów elektrycznych oraz hybryd typu plug-in, czyli przejazdy wykonywane tylko na energii elektrycznej. Tabelkę macie zawartą w opisie filmu, możecie sobie porównać zużycie energii innych samochodów, a ja się z Wami żegnam, pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie!